Witajcie, jestem nowa na YouTubie i będę nagrywać o świnkach morskich. Więc najpierw sobie posprzątajmy klatkę. Ja wam zrobię taką przebitkę. Ok, już posprzątane, tylko brakuje świnek. I ogólnie ten mostek miałam trochę wyżej, miałam tak jakby zawieszony. I po prostu tak sobie zmieniłam, żeby tam świnki mogły po prostu razem przesiadywać, a nie tylko jedna. Więc najpierw, teraz przynajmniej wam teraz jak trochę przedstawię, to jest Malinka, a to jest Malwinka. O. Ale ładnie teraz jest posprzątane, jest tak świeżutko, bo ja zazwyczaj co właśnie codziennie sprzątam, ale teraz to tak fajnie to zrobiłam, że ten mostek tak obniżyłam, to teraz to tak fajnie wygląda. Teraz tak lepiej jest, mi się wydaje. Napiszcie oczywiście w komentarzach, jakie byście chcieli filmy, oczywiście, z moimi świnkami. Teraz zrobiłam <laughs> wieczorną rutynę i teraz dajemy świnkom jedzonko. A i patrzcie, to są świnek szkody. <laughs> Ogólnie jakby co, to dopiero mi przyjdzie nowy granulat, czyli Versele-Laga Cavia Complete. Na razie mam tą karmę taką dużą. Taką. Dobrze, ja nie wiem, czy będziecie widzieć, ale mam o taką. O, już piszczą. I tutaj są, to jest taka karma i tam są jakieś suszone różne rzeczy, więc też daję. Więc idziemy dać. Więc czas na kolacyjkę. Tutaj o tak. Proszę. I jeszcze idę do kuchni i im nakroję możliwe, że marcheweczki. Patrzcie, i już normalnie wszystko rozsypały praktycznie. Ale dobra, dajemy marcheweczkę. I tutaj będziemy dawać. I ogólnie zamówiłam sobie jakby takiego malutkiego boksa, bo tam jest Versele-Laga, sianko chyba, no takie inne sianko, jakie ja mam.
Chyba węgrowskie, malinki suszone i chyba jedna paczka ziół, taka mieszana. I jeszcze chyba jutro albo pojutrze, nie, w poniedziałek, tak, w poniedziałek sobie zamówię ziółka, babkę lancetowatą, babkę szerokolistną, jakieś, nie wiem, suszone marchewki, suszone jabłuszka, taką dużą, dużą paczkę dla świnek, żeby po prostu miały, bo już mi się tam wszystko pokończyło, więc no. Więc pa, pa!